Okej, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Arktyczny Kenen, jest ze mną
Witaj w Snowdown
Jinx Mafii.
Jinx z Mafii i lecimy. Zatańczmy sobie, Jinx, może zatańczymy.
Okej, już.
Czekaj, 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 nie, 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 jeszcze nie tańcz, jeszcze nie tańcz. Yy, jeszcze buty. O, zapuść bita.
Dobra.
Zapuść bita, Jinx. Ale beat! Aż, aż se ten, po jumpie, nie? Tyn, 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 tyn.
Pojawiły się stwory.
Dobra.
Dobra, cho chodź, bo już poszły stwory.
Idziemy.
Ej Boże, ten mój, tanie, ten mój taniec mnie rozwala.
Ty. Ja se ten. Breakdance'em. Dobra, lecimy z nimi, stary.
Lecimy.
Lecimy. Mamy skórki, kupiłem sobie, czemu, bo mogłem. Dobra.
Ja nie mogę. Od... Czemu we mnie, a nie w ciebie?
Bo ty jesteś głupi.
No. A ja.
Twoje zdrowie nie trafiłeś, Maciek.
O, też to słyszysz.
No. A słyszę wszystko, co ty mówisz.
Co to jest za blok jakiś głupi? Co to jest?
Ła, a, nie wychodź spoza tego kółka, bo to cię ogłusza.
A.
A.
E, co ja chciałem? O.
Dobra, puściłem W.
Co? Jakim prawem?
Ale mnie laguje przez to nagrywanie. Dzisiaj masakra.
No, mnie wywaliło przy pierwszym nagrywaniu.
O. A, fuck. Fuck.
Uuu. To jest ulti czy co jego?
Nie wiem co to, nie, to było chyba E. Nie wiem.
Takie mocne?
Nie wiem co to było jego. Gdybym miał trzeci level, ja bym tam podszedł na E. Dawaj! Dawaj go!
To było piękne. Dawaj, dawaj.
Dawaj, puść W.
Dobra, nie, nie zdążę.
Dobra, nie. Fuck.
Tak! Jej!
O Boże.
Wygraliśmy! Cóż za zdziwienie!
Zwycięstwo!
Zwycięstwo, dobra.
O Boże.
Z tego to gramy trzy rundki, więc widzimy się w kolejnej.
To, to.
Okej. Kolejna rundka. Co to nie ma Kennena, bo zbanowali mi go.
A, mi Jinx.
No.
To co ja mam powiedzieć?
Witaj, hol, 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 hol,
Za Piltover!
Tak. Dobra, to co, lecimy z nimi, nie?
No jak?
To co, nie ma takiego bicia.
Nie, niestety jesteśmy po gorszej stronie.
No w sumie to... Dobra, sprawdzę krzaki. Ugh.
Tutaj raczej nikogo nie będzie, nie?
Jest czysto. Idziemy tu do tych drugich?
Pojawiły się stwory.
Nie, bo tutaj raczej nie ich raczej lepiej.
Ty, a masz tego ptaszka?
Nie mam.
O, dobra. Już lecę, nie locie. E, weszedł do krzaku.
O, bu, bu, bu. Wszedł.
Wszedł, weszedł. Jedna kupa. Idę.
O, o, o,
O, Maciek!
o, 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 ale już miałem, nie powiem co w kasiach.
Dawaj, dawaj Volibeara. Dobra, dobra, dobra. Jedno mi się wydawało, że tylko jedna osoba wchodzi. Bez sensu.
Nie wiem, mo
Mam, mam szesnaście F P S-ów, mało.
mogliśmy nie zauważyć. Uuu, kiepsko.
O, coś ten zamula.
No.
To później.
A, ja się od nich odsuwam. Woliber. Mam ptaszka. Dobrze.
Możemy co niż możemy zniszczyć wieżę, albo my... A! Tak mało życia!
No! No, please!
Fuck!
No, please!
<laughs>
Yes! Yes.
Czuję się bezpiecznie pod towerem. A tutaj dwa dedy i po nas. I coś ci to dało? Ptaszka byś wyrzucił.
No wiesz, le lepiej zawsze sprawić. Ale ptaszek to jest... Cicho.
Cicho.
Cie, cie, cie. Aha, bo oni byli w krzakach, bo patrz.
A czekaj.
Zobacz, czy tam...
A, zakoszę im. Jest tak bardzo zły jak ja.
Bo... Czy nie wiem, czy ona nie jest w krzakach, nie ma jej.
Ale ona, ona bakała.
Aha. I on ją bronił, rozumiem.
Wezmę bombę, fosfo, coś tam.
O, jest i nasz.
Nie wiem, czy niszczymy wieżę, czy ich zabijamy.
Nie wiem, co, co wygodniej.
Na, na to samo wychodzi, bo i tak wygramy.
No.
He, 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 he. Ja się mogę wbić w niego w W.
Może by...
Albo w nią.
No.
To potrzebuję pomocy.
Jest lepiej poczekajmy. Ja sobie zrobię lotowe strzały, żeby ją spowolnić!
Dawaj!
No, please. No, please. Yes!
A on, on jest martwy.
Nie jest martwy właśnie, o to chodzi.
Ja go podpaliłem.
Cio, ja też go mam na podpalenie. Go, ała!
Ty, Maciek!
A!
Dawaj go! Tak! Dawaj!
Dwa trupy.
Tak! Dobrze.
I ile... Tym razem ciut dłużej niż dwie minutki to potrwało.
Dobra. A ci chodzi minutki, ładnie. Fajnie, to jest fajne, to jest strasznie fajne.
Ile? No.
Nie wiem.
Czekaj, ile, ile? trzy pięćdziesiąt cztery minutki.
Jeszcze jedna... Jeszcze jedna albo dwie rundki, bo to strasznie szybkie, jest strasznie fajne. Okej. Jesteśmy z powrotem z erotycznym Kennenem i...
Strzegę tego miejsca obserwatorów.
Jinx z mafii.
Tak.
Witaj w Snowdown Showdown.
O, Snowdown, Showdown, kurde chińskie nazwy. No założyć się, że Chińczyki to wymyśliły.
No.
Niam, niam, niam. Ciekawe do kiedy ten tryb będzie, bo jeden za wszystkich był do, do końca, do początku grudnia, coś takiego.
No to chyba. No.
Opuszczasz.
Fajne było, fajne było jeden na jeden.
Fajny był jeden na jeden, ty wersja tylko...
Pojawiły się stwory.
Tylko, no.
Tylko właśnie nie wiadomo.
Tylko nie można grać drużynowo.
No. Ja nie lubię grać tak oddzielnie.
Z prawej ręki nie przeżyję. Gram przeciwko komu? Lux, ym, coś tam, zdradziejcy Tatarów, Lux i...
Weź krzaków. I jakieś tam ma coś tam.
Mam coś tam, no. Co za pizda?
Wow. Jestem mal coś tam.
No i proszę cię, i ona już nie ma pół H P.
<laughs>
No i co ona chce działać z tym, z tym nosem jak klamka?
No.
Co?
Co?
No ja się pytam, co Lux chce działać z tym nosem jak klamka?
Nie wiem. O, właśnie chyba to. A już mam drugi level.
Zresztą.
A, jest! Weszli.
Kurde, tylko gdybym miał E, to bym poszedł na Julacza i dobił.
Ale przynajmniej weszli, to się liczy.
Niezmarnowana ten. Pół, tak?
Mana, mana. Co to jest?
Nie wiem, jakieś to. Czekaj, ale ma spadki F P S-ów, masakra. Będziecie musieli powtórzyć w dzisiejszym dzisiejszym.
Co to jest za stwór?
To jest ten jego...
Co?
O, w dupę!
O, no.
Lak.
Uuu.
Tak, tak.
Uuu. Uuu. Przegrywamy.
Nie, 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 ja to wykieruję.
Mhm.
Ty, nie daj się tam dziwo.
Nie daję. Jezu, to coś.
Dobra. Denerwuje mi ten jego. Moja prawa ręka nie może zginąć. Nie, no ja nie idę. Lux zaraz coś puści. O, Lux, stopuje wieża. Hehe, hehe, he. Pamiętasz?
No wiem. To było, to było naprawdę ekstra.
Stopujmy wieżę, nie ucieknij mi.
No. Ja nie mogę, co to jest?
Idziemy na, na pałę?
Lepiej nie. Jeszcze to przegramy i co będzie? Niby ekstra. Boże, bo to jest chamskie. Nic nie możesz robić. Czemu na mnie, czemu zawsze na mnie to, to spowolnienie idzie? A! Poszłem na...
Małek, małek.
Poszłem. O! Ja potrzebowałem życia.
Idź na spawna. A tu wytrzymam.
Mój epicki powrót.
Ale taki zwyczajny powrót. Skórka dała mi tylko to, że wygląd. Poza tym.
Ale to fakt, że trzeba przyznać, że wygląd fajnie im wyszedł.
A.
I masz nowe shuriken.
No, no, ale to nie są szury, to są noże jakieś.
No, noże. No bo jednak ninja, nie? Trzeba sprawdzać krzak drzewie. Ja tam widzę ma zachyl. Nie. Ale stary, nie możemy się dać pokonać.
No, bo będzie przypał.
Pamiętaj.
Dwie rundy wygrane, trzecia przegrana, jolo. Lux mnie strasznie denerwuje.
Ja nie mogę.
Nie wiem, czy nie wiem, czy nie lepiej będzie, jak zniszczymy im wieżę.
No to fakt. Tylko teraz raczej nie.
Przecież na botach to to... To przecież ten Lux to z tego co wiem, to na wolniej to robi, nie? Te błyszcze te.
A to wiesz, to jest skórka.
A.
To sam twoja skórka daje, że masz dłuższe W, nie? Tego korka.
No.
Wiesz, a Lux może przyspieszy, nie wiem. Tak, no. A no bez jaj, chociaż... Nie wiem, czy tam może nie naciśnie drugi raz, nie naciskam drugi raz, żeby... Yy, żeby to po prostu wybuchło od razu.
Albo tak.
Trzeba się odsuwać po prostu.
O Boże.
Boże, najdłuższa rundka. A, a mnie zjechał w dupę jeża.
Potrzebuję płotek, których nie mam.
A mam jeszcze jedną. Zużyję. A, nie.
Co to jest? A, to jest to.
Nie wiem, po co to zużyłem. Aha, super, <laughs> żeś zużył.
Co to jest w ogóle to, to taka jakby brama?
Taka brama.
No, to, to fioletowe. Życie! O, o, no coś.
Super!
Zostały.
Nie. Jeszcze wieża?
LOL. Nie, wieża się automatycznie niszczy. LOL, ale mnie wzięli. Tyłek jednak.
S...
Dobra, to co jest?
Trzy.
Jeszcze jedna rundka chyba, nie?
No.
Jeszcze jedną rundkę zrobimy, ale wygramy. Wygramy tą, tą ostatnią rundkę. Okej, dobra, to już ostatnia rundka w tym odcinku. Gram przeciwko tej Aszy.
Witaj w Snowdown Showdown.
I...
I Di Dionowicz jakoś tak.
Z... Zion Drwal chyba, tak.
O, właśnie.
Zion Drwal. Skórkę też gościu kupił. Ale my to wygramy.
Bo jesteśmy mistrzami.
Mistrzem. Parex dał w opisie mistrz świata, a ja mam Diamond One.
No. Bo jesteś słaby.
Asze!
Gdzie?
W krzakach.
Pojawiły się stwory.
To czemu do niej nie idziesz?
Bo dostanę. Nie ma, poszła se. Koleżanka mi olała. Czai się, czai na shurikena. Chociaż nie, ten shuriken może jest dłuższy. Tin, tin, dan, dan, down. Boom! Bitch, a nie puściłem, super.
Ekstra.
On jest tankiem.
Zauważyłem.
Nie, to Q jest może dłuższy jednak. Może być sytuacja, że jest dłuższe. Aż, aż potem zobaczę, nie? Potem zagram sobie P V P i zobaczę, czy jest dłuższe, czy krótsze.
No.
Ty, jak ja mam mało hapka. Twoje zdrowie. Ja może tak nie będę raszował.
Lepiej.
Oj.
Bo... O!
Ach, to on puszcza te takie kupakie ogłuszenia.
No brawo.
Muszę, ja muszę nabić trzeci. Trzeci. Tak, level jestem nie do pokonania. Krzaki. On zginie, zginie. Odpuść, odpuść. Chodź tu. Czy ratuj mnie! Ratuj mnie!
Zostałeś pokonany.
Zabij ją. Zabij! Dasz radę!
Nie! Dam radę jestem.
Musisz! Jesteś zwycięzcą!
Nie! Dam rady.
A, życie se weź. Życie te.
Tam było? A, bo to jest.
Ach.
Gdybym miał spację, to bym to skoczył.
<laughs> Miał spać z tym doskokiem. Jaki w ogóle ten.
Jest ją.
Jest i on w krzczorach siedzi. Czekaj, bo ja muszę jednego minionka zabić. Dobra, mam trójkę, dawaj, lecimy na niego w krzaki. Stary. Dobra, już go nie dopadniemy. Niech on mi tu wejdzie do krzaków, nie? Czekaj, kunie mam. Chyba.
Trzy sekundy i pułapki.
A my? Jest taki, wiesz, taktyczny odwrót, nie?
No. Cio.
Cii, Dupę.
O!
Bakaj, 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 bakaj.
What, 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 what? Przegramy to.
Nie! Wygramy.
Yes! Yes! O, ale już nie powiem, co zrobiłem.
Srałeś się.
No, dosłownie. Poty, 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 poty.
To życie wam zabrałem? O, jaka szkoda.
No nie raszuj tak sam. Bo on puszcza te głupie te.
Oj. Za bardzo raszuję. Lepiej się cofnę, bo bana dostanę.
Skąd on ma tyle siły?
Ile on ma? LOL!
Skąd?
LOL!
Co?
Co?
Skąd?
Może runy ma. Bez przesady.
No ale... No, jak?
O.
A jest jeden jeden? A bo ja zginąłem.
No. No. Uważaj na Aszkę.
On został ogłuszony przeze mnie. On jest w krzakach, dawaj, masz pułapki, za ile masz pułapki?
jeden na dziesięć sekund.
To poczekamy, przytrzymajmy go. A, on wyszedł, dobra.
A ja się pytam, skąd ta siła?
Wruny pewnie ma jakiś łajza. Ty, bo, a, bo teraz jest walka na śmierć lub życie, albo oni, albo my.
No. Tak.
Super.
Co to jest? Co to było?
Zabiłbym Aszę.
Dobra, nie, ci bo ja nie wiem, czy wszedł do tych krzaków, czy nie. Nie.
Nie.
Dobra.
Teraz. Raszujemy.
Nie! Nie no!
Na pałę. Dobra, ała. Ała.
Nie. Użyj potyły.
Wezmę sobie życie. Nie mam poty.
O. To, że będziemy pułapki stawiać. Dobra, cio. Przytrzymaj go tam. On tam wszedł, nie?
Nie, bo ja tu jestem cały czas. Co tam jest?
Nie ma.
Jest!
Kurde.
Kupako pułapki żeś postawił. Marek.
Cio, bo będzie sama Asza.
A, nie, tylko jest pod towerem.
To fakt.
Pod towerem i nie zabijemy. A ja mogę na dystans brać, ale... To i tak mi nie da zbyt tyle. Naprawdę.
Aha. Nie, tak puścić ptaszka przy sobie.
Ty kiedy będziemy mieć życie? Potrzebuję życia.
Nie wiem.
Właśnie co?
Kurde, przyszedł ten tu. Kurde.
Ledwo, prawie to.
Cio, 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 cio. Teraz nie wiem, czy on tu przejdzie, czy nie. Nie, dobra. Dobra, znam jego taktykę. Potrzebuję e potrzebuję erki.
Ty, czekaj, bo oni mnie ten... Właśnie tak samo, stary. Jeden minion i mam R, nie? Chociaż dwa, nie, dwa minionki i R.
Ja nie wiem, ja jeszcze mam ciut. A jakbym tak pod towerem puścił już pułapki, nie. On tam stoi.
A mam R.
A, dobrze! Dawaj! Idę!
O kurde, no! Maciek! Dobrze.
Jest! Jest!
Dobrze.
Jest!
Zwycięstwo, dobra, ludziska, slodziaki moje. Ziomeczki, to było na tyle. Ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, łapka, fapka w górę. Na razie i cześć. Żegnaj się.
No cześć!
No.